Jest kilka objawów, które świadczą o uszkodzeniu łąkotki. Przede wszystkim widzimy to w historii pacjenta, czyli to, co się z kolanem działo. Czy to był wypadek na nartach, czy to była piłka nożna, wchodzenie, wychodzenie z samochodu, co działo się z tym kolanem, czy dochodziło do sytuacji, gdzie było skręt kości udowej na kości piszczelowej, czy było taki pivot był robiony, czy był wyskok w koszykówce. Bardzo ważny jest mechanizm urazu. To daje nam pierwszą taką ważną informację. Druga rzecz to przeprowadzenie testów takich fizjoterapeutycznych, które mogą nam podać, czy faktycznie ta, ta, ta struktura może być uszkodzona. Trzecia rzecz to jest klikanie i niemożność wyprostowania nogi albo niemożność zgięcia w pełni kolana. To jest następna taka rzecz, która może też świadczyć o problemie z łąkotką. I w końcu również badania radiologiczne, które, my, które możemy przeprowadzić. Bardzo często robię wstępne tylko badania U S G, ale jeśli mam duże podejrzenie, że tam się coś faktycznie poważniejszego działo, po takim początkowym okresie rehabilitacji, fizjoterapii wysyłam pacjenta na rezonans, który bardzo dobrze już nam oceni to, co się z łąkotką stało w kolanie. Łąkotki niestety nie zawsze goją się i bardzo to zależy od charakteru i miejsca ulokowania, czy miejsca urazu, czy uszkodzenia łąkotki. Gdzie te zmiany występują? Jeśli występują w obszarze łąkotki, gdzie ukrwienie jest bardzo słabe, to jej regeneracja może postępować bardzo, wca-, bardzo wolno albo nie wystąpić wcale i te dolegliwości bólowe możemy mieć bardzo długo. Dlatego przy dłuższych dolegliwościach bólowych warto się już konsultować ze specjalistą, zrobić dokładne badania ra-, radiologiczne i w oparciu o te badania można podejmować dalszą terapię lub skorzystać już tutaj z, z interwencji artroskopowej, czyli już pod kątem takiej mniejszej operacji próbować tą łąkotkę naprawiać. Główne zadania rehabilitacji to przywrócenie zakresu ruchu, zmniejszenie dolegliwości bólowych w kolanie i powodowanie i, i kierowanie się tym, żeby to kolano pełniło swoją funkcję, czyli ma, mo-, możemy obciążać w pewnym momencie kolano, mamy dobry zakres ruchu, nie ma bólu. To są wszystkie oznaki, że kolano nam zdrowieje, idzie to wszystko w dobrą stronę. Natomiast niestety nie zawsze tak się dzieje. Do leczenia można wykorzystać wiele różnych rzeczy. I tutaj mówię o takiej wzmacnianiu wszystkich struktur dookoła kolana, kolana, szczególnie mięśnia czworogłowego, odciążenia kolana, można podać zastrzyk odpowiedni, można stosować wiele różnych sposobów radzenia sobie z bólem i terapię manualną również, różne techniki do zwiększenia zakresu ruchomości stawu.
Dwa rodzaje zastrzyków można zastosować, jeśli chodzi o takie długoterminowe problemy z łąkotką, ale nie chcemy się poddać zabiegowi chirurgicznemu. Mówię tutaj szczególnie o zabiegach z osocza, zastrzyk z osocza, jak również o zabiegach z kwasu hialuronowego, który wiemy, że ochrania i łąkotki, i staw od środka. Steryd również można kortykosteroid podać, ale są to zabiegi już przy takich ostrzejszych bólach kolana i należy zwrócić uwagę, że podanie sterydu zawsze będzie się wiązało z podwyższonym ryzykiem no, działania tego sterydu na chrząstkę stawową i uszkodzenia chrząstki w samym stawie kolanowym, co może sprzyjać, potęgować rozkład tej chrząstki stawowej i tym samym wystąpienie zwyrodnień stawowych szybciej. Dlatego bardzo trzeba uważać ze, ze stosowaniem zastrzyków sterydowych, szczególnie u osób młodszych, gdzie to kolano nie jest jeszcze tak zniszczone. Rehabilitacja i fizjoterapia uszkodzonej łąkotki owszem może zakończyć się pełnym sukcesem, natomiast niejednokrotnie zabiera to bardzo długo czasu, nawet dwa trzy miesiące i czasami nawet dłużej. Także jeśli ból ustępuje powoli, to jest dobra oznaka, natomiast jeśli pogarsza się lub cały czas występuje po tych trzech czterech miesiącach, to warto zrobić pełną diagnostykę, zobaczyć, gdzie jest uszkodzenie i konsultować już z ortopedą, chirurgiem, żeby pod, pod kątem naprawy łąkotki, a, czy również resekcji.